Natomiast gorzej, jeżeli wyborcy zaczną mieć coraz więcej wątpliwości, bo wtedy jest coraz trudniej też politycznie uzasadniać podejmowanie takich, a nie innych decyzji. I też nie mamy co się oszukiwać, że jeśli myślimy o kwestii podejścia Rosji, to Rosjanie tego rodzaju rzeczy będą wykorzystywać naturalną walkę polityczną, która trwa w państwach demokratycznych. Będą wykorzystywać to, że będą się pojawiały środowiska, nazwijmy to antywojenne.
No i tutaj w Polsce już nawet się takie pojawiają, nie mów nazwisk, tak, ale są już takie, pojawiają się.
Nie będziemy wskazywać palcem, natomiast
Palcem ich trzeba pokazywać. Palcem. Cezary Graf, dzień dobry. Musicie Państwo zrozumieć koncepcję czarnego oświecenia. Aby ochronić swoje pieniądze, swój majątek, zrozumieć, na czym polega intelektualizm czarnego oświecenia. W skrócie chodzi o to, że są na świecie reguły, z którymi większość ziemian się zgodzi. Jak na przykład, że pokój jest dobry, wojna jest zła. Jak na przykład, że jest nienaruszalność ciała. Nie można komuś czegoś robić wbrew jego woli. Jak na przykład to, że bez sądu nie można nikogo uwięzić. Jak na przykład to, że jeśli jest cudzy majątek, to nie można mu go odebrać. Czy to pieniądze, czy nieruchomości, czy inne tego typu rzeczy. Natomiast w czarnym oświeceniu wystarczy 15 sekund, trochę emocji, a niekiedy nie, i o 180 stopni jest to odwracane. Krótko mówiąc, pokój jest dobry, no ale nie w przypadku Rosji. W momencie, kiedy Rosja najeżdża Ukrainę, czy najeżdża Gruzję. Natomiast wojna już jest dobra w Serbii, jest dobra w Iraku, jest dobra w Afganistanie, jest dobra w Syrii. Jaki jest sens tej zasady? Nie ma absolutnie żadnego sensu ta zasada. Zasada tak naprawdę brzmi, tak naprawdę, drodzy Państwo, tylko nikt Wam tego nie powie, że wojna robiona przez USA bądź Izrael jest dobra, wojna robiona przez każdy inny kraj na świecie jest zła. Tak brzmi zasada. Cała reszta jest to granie na emocjach i odwracanie kota ogonem. Podobnie mieliśmy 2-3 lata temu w sytuacji nietykalności cielesnej i tego, że nie można nikogo bez wyroku sądu zatrzymywać w domu. Pojawia się grypa i ta zasada znika. Podobnie było z OFE. I tu już o własność chodzi. Odkładamy na emerytury, macie Państwo odkładane na emerytury pieniądze. Pojawia się brudnym palcem napisana ustawa, nie ma tych pieniędzy. Macie Państwo domy, pojawia się kolejna ustawa, <laughs> na razie to jest w toku, że jeśli te domy nie będą odpowiednich warunków spełniały, to będą silnie opodatkowane w sposób wywłaszczający. I tak dalej, i tak dalej. Sprowadza się to do tego, że w czarnym oświeceniu nie ma reguł, nie ma żadnych reguł.
Są reguły takie, jakie są wygodne w danym momencie. Dlatego kto ma siłę. Taka jest reguła, jedyna. To jest na tym polega praworządność czarnego oświecenia, które trwa ewidentnie. I oczywiście są fikołki, jest opowiadanie, że to, że tamto, emocje, uzasadnienia, natomiast łamane są podstawowe zasady. I jakby trzeba sobie zdać z tego sprawę, że tak to wygląda, nie oszukiwać się, bo to może zaboleć finansowo, majątkowo przede wszystkim. I jedyną sensowną odpowiedzią jest dywersyfikacja majątkowa, czyli rozrzucenie składników majątkowych po różnych klasach aktywów i w różnych miejscach geograficznie. Nie zmienicie Państwo koncepcji intelektualnej, wielki cudzysłów, która panuje. Po prostu tak jest. Jest zasada, jest ona łamana w momencie, kiedy jest to potrzebne. W każdej chwili, kiedy jest to potrzebne. I żeby uniknąć brzydkich, gorzkich konsekwencji tego, trzeba koniecznie zdywersyfikować się geograficznie i majątkowo. Nie miejcie Państwo złudzeń. To widać bardzo intensywnie przez ostatnie kilka lat, że żadne zasady nie mają prawa bytu. Wszystko jest deptane zgodnie z linią, która jest wygodna dla tego, kto ma chwilowo mikrofon i siłę. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.